Anna Słupczewska. Czy wszędzie na świecie tak cudnie jak tu, gdzie nie jeden sen łudzi i przebudza ze snu? O jakże zrozumieć, zatrzymać tę chwilę. Tyle tu słońca, muzyki i kolorów tyle. Obok domu brzoza z wiązem przytulona, stoją na skraju łąki kwiatami złączone. Z drugiej stary bez zagląda do studni. Akacja kwitnąca pszczoły w sobie gubi. W zagony biegnie prościutka drożyna, tam, gdzie złote wzgórza strumyk przecina. Rosną nad nim olchy, kilka lip, jesiony. To strumyk niezwykły, grający, szalony, pędzi pod drzewami, kręci w lewo, w prawo, wtulony w rzęsy zielonej murawy, złotą ścieżką płynie, skacze, dzwoni, bo łzy radości ziemia tu roni.